W porannym paśmie kanału Zero Tomasz Kammel w jednym właśnie z takich sekcji tego kanału opowiedział w rozmowie akurat ze współprowadzącym o ciekawej historii, którą usłyszał rzekomo od samego reżysera, reżysera filmu Korn Blumen Blau. Jest to film o obozie koncentracyjnym i reżyser tego filmu opowiedział Kammelowi, że podobno chcieli nakręcić, jak wyglądał sam proces zagazowywania ludzi od środka. W związku z czym e, kręcąc tę scenę, poświęcenie statystów podobno było nie do opisania. E, I Kammel opowiadał o tym, jak ludzie napierali, jak chcieli wyjść i że nagrali to, tę scenę tak realistycznie, że reżyser był właściwie no i pod wrażeniem i był tym wstrząśnięty. No i Kammel mówi też, że to było wykonanie no, na sto dziesięć procent, że było tak intensywne. I opowiada dalej, że w środku była postawiona kamera obrotowa, która wszystko filmowała. Chcieli puścić w filmie tę scenę, ale ostatecznie jej tam zabrakło. A zabrakło jej dlatego, że po prostu ona się nie nagrała. Wszystko było technicznie perfekt, ale całość się nie nagrała, w związku z czym reżyser, i tak Kammelowi opowiadał, i przez to Kammel tak opowiadał w poranku, że reżyser pomyślał, aby tego po prostu nie robić, żeby nie ponawiać takiej sceny, aby nie było dubli, nie było ponowień, że to jest jakiś e, sposób na działanie przeznaczenia, że jest to po prostu przeznaczenie. E, Wydawało mi się to bardzo istotne, co powiedział Kammel, ponieważ nie mamy tutaj jakby takiej koincydencji, która wskazywałaby, że faktycznie jest tutaj wiele różnych poszlak, przynajmniej z tego, jak on opowiedział tę historię. Nie wskazuje to na to, aby było więcej koincydencji, no bo powiedział tylko o tym jednym prostym momencie, że tak powiem. Natomiast on jest faktycznie bardzo znaczący, bo chciałbym się tutaj podeprzeć tym, że aby wywołać synchroniczność lub kiedy ona występuje. Występuje zazwyczaj, kiedy jest większe skupisko ludzi i jest większe natężenie emocjonalne. W sensie im większe emocje, im bardziej nas coś to wewnętrznie porusza, dotyka, tym większa szansa, że ta koincydencja w związku z czymś, co właśnie nas, nas porusza, nawet w sposób symboliczny się zadzieje. Także jestem w stanie stwierdzić, że faktycznie jest to synchroniczność, a niekoniecznie coś takiego, jak inni nazywają szczęśliwy przypadek, tak? Czyli znaczy, że, że szczęście nam sprzyja, że to jest jakiś szczęśliwy los. Tak? Reżyser uznał na podstawie swojego światopoglądu, swojej moralności i tak dalej, że nie będzie tego wykorzystywał w sposób taki, aby przedstawić to w filmie i puścić dalej i nie wiem, coś nad tym zyskać, rozgłos czy, czy coś takiego. Tak? Po prostu stwierdził, że miało po prostu tego nie być i tak to zostawmy, skoro się nie nagrało, no to tak miało być.
Więc jest to bardzo ciekawe. I jest jeszcze jedna historia, o której też Kammel opowiadał w Poranku Zero. Natomiast no nie załączę tutaj linka do którego to odcinka dokładnie było, w którym to było odcinku, ponieważ szukałem, ale no kurczę, nie mogę znaleźć. No po prostu nie wiem, nie ma, <laughs> nie, nie ma jak tego szyb-, wyszukać po słowach, a przeglądałem i wiem, że on o tym opowiadał, wiem, że to było w poranku rano. Być może jeżeli ktoś oglądał lub pamięta, no to może podesłać gdzieś link albo załączyć tu też w komentarzu. To na pewno będzie fajne dla innych. E, mm, bo szukałem między innymi tej historii również po to, aby sobie po prostu ją przypomnieć i nie opowiedzieć tutaj bzdur lub po prostu przeinaczyć bardzo fakt. Ale też właśnie Kammel opowiadał jedną historię, e, już nie taką, którą gdzieś tam zasłyszał, ale taką, która dotyczyła bezpośrednio jego. To można na przykład sobie zweryfikować pod tym względem, że faktycznie Kammel kiedyś jeździł skuterem. I on właśnie tę historię tam opowiedział a propos tego, że jak właściwie uniknął wypadku lub jak miał no, dziwny zbieg okoliczności, który no tutaj można powiedzieć, że e, no, ciężko wywnioskować też, czy to jest synchroniczność, natomiast jest to na pewno no, ciekawy zbieg okoliczności, ale no, ja bym powiedział, że to jest bardziej właśnie szczęśliwy traf. To tak no, tutaj no, ciężko wywnioskować, bo nie ma większych powiązań, więcej opowieści o tym. Nie, nie ma tych poszlak, którymi moglibyśmy się tu posiłkować, jak w innych historiach, że jest na przykład czegoś więcej. Aczkolwiek no, historia jest mega ciekawa, można by ją podciągnąć pod synchroniczność, a brzmiała, brzmiała ona mniej więcej tak, jak o niej opowiedział pan Tomasz Kammel, że jeździł skuterem często właśnie gdzieś tam po chyba Warszawie bodajże, po mieście i no i nie chcę przeinaczyć. Jeżeli przeinaczam, to przepraszam, ale coś mi się kojarzy, po prostu nie zakładał kasku lub patrzył tak trochę z góry na ludzi, którzy jeżdżą w kaskach, bo to jednak jest tylko skuter, tylko i aż skuter. I pewnego dnia gdzieś tam, mimo że ten kask miał, no to ktoś tam do niego podszedł, czy, czy jakoś trafił, ktoś mu tam powiedział, że warto zakładać kask. Znaczy to nie są te słowa, nie? To nie, nie jest to, bo po prostu mówię, no nie mogłem do tego wrócić, nie pamiętam tego jeden do jeden, ale parafrazując bardzo, bardzo skrótowo, no to pan Tomasz Kammel właśnie jeździł i gdzieś tam był sceptyczny wobec kasku i pewnego razu dnia gdzieś tam do niego ktoś podszedł i powiedział właśnie rzeczy, które wpłynęły na zmianę jego decyzji, tak że tym razem wracając zdecydował się ten kask po prostu założyć na swoją głowę. Opowiadał o tym, że właśnie akurat tego dnia, akurat później wracając, dobrze, że ten kask miał na głowie, bo no mógłby na pewno dostać mocnego uszczerbku na zdrowie, a jeżeli nie to, no to mogłoby się to potoczyć nawet znacznie gorzej, ponieważ akurat y, Nie pamiętam, czy ktoś mu zajechał drogę, czy coś. W każdym razie był blisko wypadku albo miał po prostu jakiś tam y, lekki wypadek. Ale mówię, no nie chcę przeinaczać, bo po prostu kurczę, no nie pamiętam dokładnie, jak to było, ale mniej więcej wyglądało to w ten sposób. I całym y, clue tej historii właśnie, dlaczego ją chcę tutaj przytoczyć i dlaczego tak bardzo zależało mi, aby ją odnaleźć i po prostu jeden do jeden opowiedzieć tak jak o tym filmie, to fakt, że pan Tomasz Kammel właśnie wspominał, że i tą kluczową taką kwestią było to, że ktoś do niego podszedł, czy z nim rozmawiał i ta osoba wpłynęła na jego życie dosłownie, bo on zmienił, on zmienił swoje jakby podejście, zmienił sposób myślenia o pewnych rzeczach i jakby podjął inną decyzję w tym momencie. Tak jakby, jakbyś jechał cały czas prosto i na rozdrożu miał dalej jechać prosto, ale ktoś ci powiedział, ej wiesz co, ale tutaj jednak w tym momencie to skręć w lewo. I ty byś pojechał i tutaj jest, jest, jesteś na rozwidleniu, co nie? I wtedy zamiast jechać prosto i jakby dojechać do pewnej mety, czy do jakiegoś takiego kamienia milowego, ty gdzieś idziesz w ogóle inną drogą i coś zupełnie innego cię spotyka lub jest po prostu tak, jak być powinno. I teraz właśnie dobre pytanie, czy to jest tak, jak właśnie być powinno? To znaczy, bo tutaj możemy już wejść z synchroniczności w kwestię właśnie przeznaczenia. Tak jak tam reżyser, powiedzmy sobie, pomyślał, że niedodawanie tej sceny, no to jest jakiś sposób przeznaczenia. Czy to była po prostu synchroniczność? Czy coś innego zadziałało, bo możemy to nawet inaczej wytłumaczyć. Pod wpływem emocji tego wszystkiego może po prostu doszło do jakiegoś uszkodzenia sprzętu. Są różne takie historie, że akurat w danym momencie, nie wiem, aparat przestał działać, albo jakieś wyładowania elektromagnetyczne nastąpiły, albo coś tam prąd padł, albo coś takiego, tak? Że idziemy na przykład ulicą, światła gasną, coś tego typu. Więc różnie to można interpretować, ale synchroniczność zakłada, że interpretujemy to w oparciu o swoje subiektywne zdanie, czyli o swój światopogląd. W związku z tym my jesteśmy tą główną osią, tym takim trochę pępkiem świata i w oparciu o to trzeba to identyfikować. To podobnie jak z marzeniami sennymi. W marzeniach sennych symbolika często ma bardzo ogólne i szerokie znaczenie, ale trzeba brać pod uwagę różne te symbole, które się pojawiały, im więcej, tym lepiej i trzeba je interpretować w oparciu o siebie, o to, co się działo w danego dnia u ciebie i tak dalej, w co wierzysz i takie tam. E, więc, więc zawsze musi być ten kontekst. I tak samo tutaj historie bardzo ciekawe, znowu historie opowiedziane przez osobę, która jest znana, więc bardzo fajne, chciałem je przytoczyć. Mówię, jeżeli coś pomyliłem, przeinaczyłem, to nie celowo, tylko po prostu z braku e, możliwości znalezienia, bo spędziłem ponad godzinę, żeby to znaleźć. Ten jeden odcinek, właśnie ten pierwszy o filmie i mi się go udało znaleźć. A ten drugi, tą drugą wypowiedź, no po prostu nie jestem w stanie. No, no jakby szkoda mi po prostu czasu, żeby więcej tutaj poświęcać na to, żeby tylko to, to odnaleźć. Chciałem tutaj puścić tylko zajawkę o tym, że faktycznie taka historia miała miejsce. No to jest w ogóle mega ciekawe właśnie, może o tym trzeba wspomnieć, że ja się chciałem znaleźć i posiłkować tą historią, aby ją tutaj opowiedzieć, sparafrazować, po prostu ją przedstawić. Już tam nie cytować, ale przedstawić po prostu. Czyli o tym skuterze, o panu Tomaszu Kammelu, o tej jego historii. A szukając jej, znalazłem <laughs> właśnie tę historię o, o obozie koncentracyjnym, o tym filmie, o tej scenie, która nie, się nie pojawiła. I znalazłem ją, mimo że szukałem godzinę, bo szukałem tamtej, ale tę znalazłem szybko i po prostu stwierdziłem, a dobra, też to nagram, opowiem o tym, bo czemu nie, tak? Może to też nie przypadek właśnie, że akurat tamtego znaleźć nie mogłem, a to mi się znalazło od razu i właściwie miałem o tym opowiedzieć, a tamtą stwierdziłem, że wspomnę, bo miałem to rozbić na dwa filmy. E, krótkie, tak będzie jeden dłuższy. I w sumie jak już tutaj jestem, to też, e, znaczy jestem, jestem, opowiadam o panu Tomaszu Kammelu, Kammelu, to chciałbym tutaj, myślę, że odnieść się do czegoś jeszcze, o czym też pan Tomasz Kammel w pewnym poranku opowiadał, być może nawet tym samym co wtedy, ale nie znalazłem. I no, nie jest to związane stricte z kanałem, z synchronicznością i tak dalej, ale opowiadał i to mnie mega zaciekawiło, bo ja o tym słyszałem, czytałem w książkach, że kiedyś właśnie w P R L-u były piramidki w kioskach ruchu, po prostu w kioskach można było kupić piramidki do ostrzenia żyletek. Ktoś się golił i ona, ta żyletka się stępiła, wkładałeś tam ją na jedną trzecią wysokości piramidy, która była w skali do dokładnym odniesieniem, dokładną repliką właśnie piramidy, piramidę Cheopsa, tylko wykonaną takiej w skali i mogłeś tam na jednej trzeciej wysokości bodajże właśnie położyć żyletkę i ona się ostrzyła. To jest właśnie wątek tam związany z, z tym, jakie właściwości posiada piramida Cheopsa, jak bardzo jest ona niezwykła, jakie zawiera w sobie właśnie odległości, oczywiście w skali i tak dalej. Myślę, że o tym można nagrać też kiedyś odcinek. No ale to już tam <laughs> dużo, dużo pomysłów zawsze, dużo pomysłów, mało czasu na wykonanie, na zrobienie. Ale zaciekawiło mnie to, że faktycznie o tym wspomniał i że jest osobą, wiadomo, która tam żyła, ale ja czytałem to często w kategoriach takiej ciekawostki, że gdzieś tam faktycznie nawet w internecie można o tym znaleźć, ale nikt o tym nie opowiadał, nie opowiadał o tym na pewno tak sławna osoba, więc słysząc to, <laughs> fajnie, fajnie. Poczułem się, że faktycznie nie jest tutaj żaden efekt Mandeli, <laughs> tylko faktycznie to miało miejsce i fajnie, że ktoś o tym też wspomina, bo mm, dobrze wiedzieć, że takie historie gdzieś tam miały miejsce. Podobno właśnie, jak dobrze pamiętam, był czechosłowacki tam gościu, który bo kiedyś jeszcze to za czasów właśnie Czechosłowacji, był gościu, który miał patent na tą piramidkę i tam czy nadal ma, już nie wiem.
W każdym razie faktycznie taka rzecz miała miejsce. No, no dosłownie gruby temat na odrębną całą e, serię, że tak powiem nawet, ale to już jakby nie ma nic wspólnego z synchronicznością. Natomiast chciałem dodać, że w kontekście tutaj pana Tomasza Kammela to też opowiadał on o takiej, e, o takiej rzeczy i to było na swój sposób też niezwykłe. Więc takie trzy ciekawe rzeczy, które poruszał pan Tomasz Kammel, które faktycznie zwracają uwagę i które chciałem, żeby tutaj na kanale też zostały.